Ty wiesz, że śnie o tobie trafiłaś w moje serce z miłości płonie. Mam jedną prośbę, otrzyj mą łzę, potrzebuję twych dłoni, okryta trudnym wyborem. Między marzeniem sobą i tobą nasze łzy burem przepełnione. Kochanie, błagam, napraw serce me, napraw mnie. Ten świat tak zły i zakłamany. Ja zawsze trzymam się prawdy. Piszę poemat ze wspomnień starych. Twoje imię rani mnie na nowo. Tyle lat nam zadałam. Przepraszam. Kochanie, błagam, napraw serce me, napraw mnie. Napraw mnie. Czy będziesz mnie kochała, mimo że ja nie zasłużyłam, by przy tobie trwać? Nie umiem już decydować, więc zrozumiem, gdy odejdziesz i zostanę sama, lecz bez ciebie umrę, nie dożyję dnia. Czy będziesz mnie kochała, mimo że ja nie zasłużyłam, by przy tobie trwać? Nie umiem już decydować, więc zrozumiem, gdy odejdziesz i zostanę sama, lecz bez ciebie umrę, nie dożyję dnia. Jeszcze raz doprowadziłam do tego, że twoje granatowe oczy płaczą, okryte trudnym wyborem między marzeniem sobą i tobą. Nasze łzy burem przepełnione. Kochanie, błagam, napraw serce me, napraw mnie. Czy będziesz mnie kochała, mimo że ja nie zasłużyłam, by przy tobie trwać? Nie umiem już decydować, więc rozumiem, gdy odejdziesz i zostanę sama, lecz bez ciebie umrę, nie dożyję dnia. Czy będziesz mnie kochała, chociaż umiem do żywego zranić ciebie i nas? Nie umiem już decydować, więc rozumiem, gdy odejdziesz i zostanę sama, lecz bez ciebie umrę, nie dożyję dnia. Czy będziesz mnie kochała, mimo że ja nie zasłużyłam, by przy tobie trwać? Nie umiem już zdecydować, więc rozumiem, gdy odejdziesz i zostanę sama, lecz bez ciebie umrę, nie dożyję dnia. Czy będziesz mnie kochała, mimo że nie Chociaż umiem do żywego zranić ciebie i nas. Nie umiem decydować, więc zrozumiem, gdy odejdziesz i zostanę sama, lecz bez ciebie umrę, nie dożyję dnia. Jeszcze raz doprowadziłam do tego, że twoje granatowe oczy płaczą, ukryte trudnym wyborem między marzeniem z tobą i tobą. Nasze łzy burem przepełnione. Kochanie, błagam, napraw serce me, napraw mnie.